Ten konkurs nazywa się Polska Innowacyjna – Jak przeskoczyć kryzys? Bo kryzys to szansa. Kryzys jednych zabija, ale drugich bardzo wzmacnia. My chcemy, żeby Polska wyszła z tego kryzysu wzmocniona.
To jest konkurs dla tych, którzy są odważni, którzy chcą wziąć sprawy we własne ręce, nie czekać, aż inni za nich rozwiążą problemy. To jest konkurs dla tych, którzy chcą, żeby żyło się lepiej i dla tych, którzy są gotowi łamać standardy i przekraczać pewne granice.
Pomysłów na miejskie biznesy przyszłości nie musimy importować. One mogą powstać w Polsce, być tu rozwinięte, a potem sprzedane w każdym miejscu na świecie.
Innowacyjność to myślenie o człowieku, jego potrzebach i jego doświadczeniach. Segreguj, magazynuj, zbieraj, wykorzystaj w konkursie.
Zgłoście swoje pomysły i będziecie mieli szansę wygrać warsztaty w najlepszym miejscu na świecie, w Dolinie Krzemowej, z najlepszymi trenerami. Zgłoście się.